Cześć Wam, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na dzisiejszy film. Dzisiaj znajdujemy się w całkiem nowym otoczeniu, znajdujemy się w mojej kuchni, ale dlatego, że przygotowałam dla Was film, co jadłam w ciągu dnia na redukcji. Ja spożywam około 1600 kalorii dziennie i w tym deficycie postaramy się dzisiaj zmieścić. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba, ponieważ ja sama uwielbiam oglądać filmy tego typu i fajnie byłoby móc nagrywać je częściej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to teraz jest idealny moment, aby to zmienić. Kliknijcie przycisk, a ja nie przedłużam i zapraszam Was na śniadanie. Na śniadanie przygotujemy sobie moje ulubione śniadanie. Jeżeli chodzi o redukcję, robię je tak naprawdę najczęściej, jeżeli to ja gotuję, no bo nie ukrywam, że u nas mimo wszystko gotuje częściej Olaf, ale jest to moje ulubione śniadanie. Ja uwielbiam śniadania na słodko, więc musiało pójść w pierwszej kolejności na to i będą to placuszki skyrowe. Jeżeli macie ochotę na przepyszne, pulchne placuszki, które rozpływają się w ustach, no to musicie ich spróbować. A ponadto ten przepis jest dziecinnie prosty, dziecinnie szybki, więc tak naprawdę nie macie żadnego powodu, aby nie spróbować tego śniadanka. Będziemy potrzebować tak naprawdę kilku rzeczy. Skyru, jajka, mąki. Ja użyję żytniej, ale możecie równie dobrze wziąć pszenną, proszku do pieczenia, no i dodatków do placuszków już takich, jakie sobie wymarzycie. Masę mamy zrobioną i odstawiam ją na chwilę, w tym czasie zajmę się krojeniem owoców i nagrzeję patelnię. Placuszki gotowe, wyglądają i pachną przepysznie, mam nadzieję, że tak też smakują. Z góry polałam je moim ulubionym sosem 0 kalorii, to jest taki jedyny sos 0 kalorii, który mi realnie smakuje i mimo, że no, jest chemiczny, to nie czuć tego aż tak. Same placuszki skyrowe mają 241 kalorii, ja muszę sobie trochę dodać przez to, że za dużo nalałam oliwy, a z bananem mają 357 kalorii.
Zabieramy się za obiad i dzisiaj to będzie spaghetti w wersji wegetariańskiej z tofu. Jest to jeden z moich ulubionych obiadów, kiedy nie mam ochoty gotować, kiedy chcę zrobić coś szybko i przy okazji nie mam za wiele kalorii. Oczywiście wszystko zależy od tego, ile makaronu ugotujecie, ale jest to bardzo łatwe do skontrolowania. Sam sos jest bardzo szybki, bardzo łatwy do zrobienia, no i też nie ma wiele kalorii, więc zabieramy się do pracy. Jeżeli lubicie takie proste dania, to myślę, że będzie Wam bardzo smakować. Całość tego dania, które ja mam teraz na talerzu, to jest tylko 385 kalorii, więc bardzo mało. Oczywiście możecie wziąć więcej makaronu lub więcej sosu i tych kalorii będzie więcej, ale myślę, że jest to bardzo, bardzo fajne danie na redukcję, które robi się szybciutko. Mi to zajęło około pół godziny, więc naprawdę spoko. Smacznego! Ok, czas na ostatni posiłek na dziś, czyli kolacja i będzie to coś bardzo, bardzo prostego, a mianowicie będą to kanapki. I Olaf może Wam potwierdzić, że są to kanapki, które robię najczęściej w wersji na leniucha, czyli gdy mi się nie chce i gdy mam mało czasu, nie ma w nich jajka, ale dzisiaj mamy trochę więcej czasu, więc zrobię takie pełnoprawne kanapki, takie jakie powinny być właśnie z jajkiem. I to też pokazuje, że jeżeli jesteśmy na redukcji, wcale nie musimy spędzać nie wiadomo ile czasu w kuchni, to mogą być zwykłe kanapki, Byle ten posiłek był dobrze skomponowany. W tle możecie widzieć, że gotuje się już jajko, a ja zabieram się za przygotowanie warzyw i chleba. Zostało mi jeszcze trochę kalorii na dzisiaj, więc postanowiłam wykorzystać je na przekąskę i postawiłam na coś, po co sięgam w sumie najczęściej, jeżeli chodzi o słodycze, gdy jestem na redukcji, gdy liczę kalorie. I są to wafle ryżowe w czekoladzie, tak naprawdę w każdej postaci. Tutaj mam akurat takie talarki, ale najczęściej jem takie duże wafle z sonko. Są też batoniki w czekoladzie. Jest tych opcji naprawdę, naprawdę dużo i jest to coś, co bardzo lubię. Więc to mi już wypełniło moje zapotrzebowanie kaloryczne praktycznie do końca. A przy okazji było miłą przekąską, bo ja lubię, jak coś chrupie. Podsumowując, zjadłam dzisiaj 1526 kalorii, czyli zmieściłam się w swoim deficycie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej filmów tego typu. Nie ukrywam, że był on bardzo wymagający do nagrania, dużo bardziej niż się spodziewałam. Więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!